Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znowu siedzę pod swoim autem. Tym razem będzie tutaj nieco drobna przeróbka. Jak widzicie, kieruję obiektyw na układ wydechowy. Powiem Wam tak. Tutaj nie będzie żartów. Będzie wskakiwał do mnie wydech taki, jak tutaj leży. Tak właśnie jest. Jest to wydech od niczego innego jak od E trzydzieści, E sześćdziesiąt trzy A M G. Także będzie się tu działo. Są trzy powody, dlaczego on tutaj wskoczy. Jeden lub dwa uzyskam na pewno, trzeci to się okaże. A więc tak, pierwszy, żeby ładnie wyglądał, żeby auto posiadało dwie rury. Tutaj jest ta listwa plastikowa i tu będzie otwór w drugiej. To znaczy drugą mam, zaraz Wam pokażę, pokażę, uzbieram to wszystko do kupy. Pokażę Wam, w co jestem uzbrojony. I także dwie rury będą, może to zrobi jakiś wygląd lepszy. Druga sprawa jest to dym, że będzie szedł z dwóch rur. Także to też na pewno uzyskam. Kolejna sprawa to jest dźwięk. Chciałbym troszeczkę ten samochód poprawić, jego dźwięk pracy. I to się wszystko okaże po montażu. Tutaj <laughs> zobaczymy, co z tego wyjdzie właśnie. Tutaj jest rura siedem sześćdziesiąt bodajże. A tutaj w tym wydechu są dwie rury siedemdziesiątki. Także przelot spalin z V osiem tutaj jest ogromny. W moim niestety tylko pół z tego, cztery cylindry. Także może, może coś wzbudzi w tym wydechu przy jakichś większych obrotach. To się wszystko okaże. Z założenia myślę, że minimalnie będzie inny głos. Minimalnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym bądź razie nie chcę mieć z tego auta jakiegoś wyczą-, wyczącego samochodu, żeby to strasznie się darło, bo to będzie niekomfortowa jazda wtedy. Chciałbym nieco zapikantnić pracę tego silnika, a to się wszystko okaże. I teraz tak, w wydechu jest to właśnie wydech z dwieście dwanaście, a dwieście dwanaście to też jest dwieście dwanaście, czyli teoretycznie ona powinna być przygotowana pod montaż tego wydechu. Tutaj siada w te miejsce uchwyt jeden. E, tu widzicie, jest coś takiego zaślepionego, czyli drugi pójdzie tędy, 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 pod belką.
Tu w tym miejscu. No i oczywiście trzeba będzie zdemontować tą płytę plastikową. Ona tutaj robi właśnie za tą wnękę na ten wydech. Tam nie ma żadnych blach. Te wszystkie blachy już nabywam, mam prawie wszystkie. Tutaj widzicie, jest taka blaszka mała, ta blacha większa. Nadkole jest z metalem, żeby się nie spaliło. No i tutaj blacha od zderzaka. Zaraz Wam wszystko zademonstruję, co tutaj mam. I jeszcze właśnie tutaj jeden wspornik. Tutaj jest zamontowany z tyłu. Przykręcony jest tutaj tabel, mocowanie zderzaka. To taka strefa, strefa zgniotu z tyłu. Przykręcona jest właśnie tutaj w miejscu, gdzie tutaj siądzie właśnie też ten wspornik. Tutaj będę musiał zdemontować zderzak, wtedy mi się zrobi dużo miejsca. Będę mógł to wszystko swobodnie tutaj zamontować. No i tak, to co na razie nazbierałem, to jest właśnie to prawe nadkole z tą blachą. E, tutaj osłona ta, co siada na zderzak z tej strony. Następnie te właśnie uchwyty na, do uchwyty do mocowania rury. Ta blaszka też taka boczna, brakuje mi tej dużej jeszcze. To oczywiście niektóre rzeczy zamawiałem w A S O, oryginalne, nowe. Ta blacha bodajże przyszła z, z aukcji, wygląda to dosyć fajnie. No i tu mamy tą lotkę właśnie, nawet w moim kolorze samochodu. No to jest ta jedna na wydech. Tu jest ta na drugi wydech. Także może coś z tego będzie. No jeszcze tutaj ostatnie kroki. Yy, sobie tutaj troszeczkę spoleruję te rury, kupiłem drugą yy, nakładkę. Powiem Wam tak, yy, już zapaliłem samochód i jak widzicie radość na moich ustach. To jest fajnie. Powiem Wam, że odgłos po prostu nie za dużo, nie za mało. Jest rewelacyjnie. Także jeszcze sobie zrobię te końcóweczki, przymontuję je do wydechu. No i zaraz zobaczycie całość, jak to jest zamontowane, jak i również efekt pracy na wolnych obrotach. Jedziemy. No i mamy tutaj finał operacji. Od razu mówię, nie śmiejcie się, nie jestem jakimś super spawaczem, nie mam tutaj warsztatu z giętarkami do rur. I tak, tu idzie seria. I teraz trzeba ten wydech, już A M G, połączyć tutaj z tym starym. A więc tak, tutaj sobie zrobiłem taki spaw. E, właśnie taką rurę musiałem kupić, takiego e, X-pipe'a takiego, że tutaj jeszcze oryginalnie szła jedna rura, która taki, taki był skrzyż, nie? I tu była jedna jeszcze rura, tu sobie zrobiłem taką zatyczkę, zespawałem to.
Tu jest rozdwojenie na te dwa moje wydechy. Oczywiście tutaj wszystko sobie jeszcze pomaluję fajnie farbą jakąś na wysokie temperatury. Trochę tutaj amatorszczyzna jest, ale powiem Wam, robi to robotę. Według mnie jest całkiem nice. No i tu już idą sobie wydechy te A M G, które kupiłem. Tam już są blachy pozakładane. Wydech sobie siedzi, blacha na błotnik. E, błotnik tutaj, czy tam nadkole, już jest z tym metalem wymienione. Nakładki, nakładkę jeszcze na wydech musiałem sobie jeszcze jedną dokupić. Są one przyspawane, żeby były w miejscu takim, jakim trzeba. No i właśnie tutaj popłynąłem znowu na trochę grosza. Musiałem z, oryginalnie z A S O kupić kolejny uchwyt, ponieważ ten oryginalny, który był i chwytał ten wydech, miał inaczej powieszone te pręty. Także nie robiło to roboty. Trzeba było dokupić kolejny oryginalny tutaj wieszak. Także jest już wszystko zakończone. No i będziemy Wam zaraz pokazywać, jak to mniej więcej odpala. No i tu mamy jedną tą końcóweczkę. Tu mamy drugą końcóweczkę. Elegancko. Zapalamy go. Dobra, odpal. Nie wiem, czy to słychać tutaj w tym, w kamerce, ale odgłos jest fajny. Fajny, mało, taki basowy, nie przesadzający, super. No i teraz spróbujemy. Gaz właśnie, dodawaliśmy gazu nie bardzo, on wkręca się. Znaczy nie bardzo jest ten odgłos, ale możliwe, że tu, tu turbina musi się załączyć, będzie lepiej. No, przygazuj. Nie no, jest, jest petarda. Powiem wam, że jest petarda. Jak dla mnie to po prostu lepiej się nie mogło e, to złożyć. Super dźwięk. No jeszcze może się przejadę. Zobaczymy podczas drogi, jak to się to mniej więcej odzywa w aucie. Wracam sobie do domku autostradą i powiem wam, że jest taki fajny pomruk. Słyszycie? Powiem wam, że naprawdę <laughs> ja cię kręcę. Tak bezpłciowo chodził ten samochód, teraz ma taką... E...
Ma taki lekki pazur, wam powiem. Super, jestem mega zadowolony. Powiem, że trochę miałem takie różne <laughs> wahania co do tego planu, że coś nie wyjdzie, coś będzie nie, niefajnie chodzić, w ogóle nie będzie żadnej różnicy, a, a koszt takiego wydechu plus tych ele-, elementów różnych robi, e, niezłą sumkę. Myślałem, że nic z tego nie będzie, na szczęście jednak jakiś tam efekt jest. Jeszcze zatrzymam się u siebie w garażu, pod domem. Przygazuję tak w takiej powierzchni zamkniętej, gdzie tam jakieś echo jest, zobaczymy, jak to będzie wtedy słychać. Jest dobrze. <laughs> Ale super. No, to w takim razie trzymajcie się, życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć, cześć. E dwieście A M G. <laughs> Ale wiocha, nie? <laughs> Na starość mi jakieś głupie pomysły wpadają do głowy.